Siemaneczko, z tej strony oczywiście Kazumi i witam was w filmie, który już kiedyś mogliście widzieć, a był to odcinek pod tytułem Umilam dzień graczom SSO. Jako iż też pomagam akcji BeUNNYnice, postanowiłam zrobić taki drugi odcinek. Uważam, że nasza społeczność potrzebuje właśnie czegoś takiego, bo jednak w tych czasach gdzieniegdzie dochodzi do hejtu. Jeśli chodzi o samą akcję, to w opisie macie na przykład Discorda oraz Instagrama. Jest to Be Nice, czyli też po prostu być miłym. Także bez zbędnego przedłużania lecimy z materiałem.
I might put a flexing on a nigga like I might tell him, girl, you about and that shit. Standing on the table, rose, rose.
Moim zdaniem pisanie takich dość pocieszających słów jest czymś bardzo miłym dla drugiej osoby. Czy nawet zwykłe podziękowanie komuś za coś, albo ogólnie pomoc komuś, jest naprawdę czymś miłym. Na przykład na naszej pikselowej gierce możemy spotkać osoby, które, a raczej ich zachowanie jest dość dziwne i złe. Na przykład wyzywając kogoś w sumie bezpodstawnie, bo na przykład spotkałam się z osobami, które po prostu wyzywały kogoś, bo tak, bez żadnego argumentu nawet, co jest mega słabe. Jest też bardzo dużo młodszych osób, które po prostu piszą byle co, że ktoś ma brzydki outfit, że jest głupi, ale raczej na to tak nie powinno się zazwyczaj zwracać uwagi. Można coś napisać, że jest na przykład niestosowne, bo też takie <laughs> sytuacje widziałam. Są one bardziej komiczne, ale zdarzają się też takie osoby, które sobie z czegoś żartują. Ja w swoim filmie właśnie podchodziłam do różnych osób, które akurat też mi się natrafiły. Nawet życzenie miłego dzionka, czy nawet całemu serwerowi jest czymś bardzo miłym. I wiele osób, jak możecie zauważyć, oczywiście odwzajemnia się tym samym. Nawet napisanie czegoś o czyimś outficie, który nie jest świetnie dopracowany, mimo wszystko można napisać na przykład, że jest całkiem w porządku. Zazwyczaj też osoby z niższym levelem <laughs> mają taki akurat też problem, bo nie wszystko można kupić i nie zawsze ich stać akurat. Więc takie słowa jak dla mnie są jak najbardziej na plus. Na każdym kroku można powiedzieć coś miłego, życzyć miłego dnia albo po prostu nadzwyczajniej w świecie za coś podziękować. I cieszyć się z grania po prostu w naszą pikselową grę. A że teraz są święta właściwie wielkanocne, to i wy możecie zostać właśnie takim króliczkiem. Dawać dobro innym i po prostu być dla kogoś miłym. Jeśli wy chcielibyście wziąć udział w tej akcji, to na przykład gdzieś na mediach społecznościowych możecie dać hashtag #BeUNNYnice lub #BeNiceSSO. Z mojej strony to na tyle. Możecie oczywiście zostawić lajka w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek. Także trzymajcie się i do następnego.